Jeśli się zastanawiasz, ile punktów można wyrwać podczas takiej akcji z pasażerem obok, no to można w sumie łącznie zebrać aż dwadzieścia sześć punktów, co się równa z tym, że nie masz prawka. Taka rada od naszego driftera.
Kurwa, przyłapali nas.
Cześć, siemanko, w kolejnym odcinku. Miło Cię tu widzieć i miałbym do Ciebie prośbę, zostaw tutaj suba i oczywiście lajka pod tym materiałem. Ja będę się rozwijał, a Ciebie to nic nie kosztuje. Więc jeżeli już to zrobiłeś, przejdźmy do dzisiejszego odcinka, a w nim zobaczymy sobie, jak pewien drifter Fast Night Ride lata bokiem. Oczywiście ten materiał pochodzi ze sztucznej inteligencji, żeby nie było, nie wiem kto to jest w sumie, bo znalazłem to w internecie i niestety jak wynika z tego nagrania, złapała go policja.
Ja pierdolę.
I pewnie masz pytania, czemu nie ma E czterdzieści sześć, czemu nie jest to robione? Z tego względu, że jest minus dwanaście, szesnaście i tak dalej, nie da się siedzieć w garażu. Nie da się kompletnie siedzieć w garażu, mam nadzieję, że te mrozy już zejdą, a ja będę mógł sobie działać dalej. Co nieco już jest trochę zrobione i nagrane, ale tak jak mówiłem, jeżeli z tym ruszymy, no to te odcinki będą częściej, teraz się pojawiają raz na jakiś czas, więc miłego oglądania.
To Jasiu robi?
Pojawiają raz na jakiś czas, więc miłego
Kurwa ty. No to tak szczerze, to ten samochód musi być kurwa bajecznie prosty w prowadzeniu. Jak Jasiu potrafi nim łuk zrobić.
ruszymy, no to te odcinki będą częściej, teraz się pojawiają raz na jakiś czas, więc miłego oglądania.
Mamy tutaj dzień upalania. Śnieg spadł, gruz jest. To można sobie pojeździć. Przed chwilą byliśmy na rondzie, ale no niestety rondo trzeba poćwiczyć. Gdzie niegdzie jest git, a gdzie niegdzie...
Teraz będzie ładne koło. Wal, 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 wal.
Mówię ci, jest. Coś tam jest k***a.
Jasiu za wolno pracuje łapami. I za bardzo chaotycznie. To jego obróciło.
Pierwsze zdarzenie z krawężnikiem.
Powietrze nie zeszło, trochę się zarysowało.
Tyle.
Dobra, ja zadzwonię w pewne miejsce. Mm.
Halo?
Siema.
Siema, co tam?
Ty, takie pytanko mam.
No.
W jakim przeznaczeniu dostałeś B M W E czterdzieści sześć?
Eee, no, żeby z niego zrobić driftowóz, nie?
Mhm. Mhm.
A co?
A na razie tylko rozpierdalasz ten samochód o krawężniki, tak?
Nie, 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 mylisz się, to nie jest to B M W E czterdzieści sześć.
Chłopie, przecież ja nawet te felgi poznaję.
Nie, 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 ty się mylisz, to na pewno nie jest ten samochód. Ten sam. Ale przypuszczalnie możesz mieć rację, ale to tylko twoja teoria, więc nie może być to prawdą. A z drugiej strony to nie jest ten samochód. Muszę, muszę ćwiczyć też w międzyczasie, między, pomiędzy robotami, rozumiesz? Ja oczywiście ćwiczę na torze, ale no.
A, na torze.
Tak, tak, na torze.
Na torze. A gdzie wy tam w Goździe macie tor?
Mhm. Nie, nie, nie w Goździe, w Jastrzębi, wpisz sobie. Tor Jastrzębia, to jest pod Radomiem.
A nie Jastrząb?
Ład... Jastrząb, no Jastrząb, o Boże.
Jastrząb, kurwa.
Jastrząb, no mówię, no tak, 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 tak.
No. A, no to ta, no to rzeczywiście to tak wyglądało tam na tym nagraniu.
A to nie, to na nagraniu to ja nie wiem, kto to tam ten, ja ściągnąłem z internetu. Kolega kolegi mi podesłał.
A. A.
No, <laughs> dokładnie tak. A i podobno to nie w Polsce było.
A.
A, widzisz. A co więcej powiem pewnie na jakimś zamkniętym odcinku, jak już drogi, o ile to była droga, bo nie możemy tego wiedzieć, nie?
No tak.
No, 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 no. No. Nie, spokojnie, wszystko jest, powoli idzie do przodu, fajnie jakby na minusie nie było, to by było najlepiej, kurwa, bo póki co jest pizda jak skurwysyn. Nie da się długo posiedzieć pod samochodem, bo gluty zamarzają i sisior się kuli.
Jeszcze bardziej ci się skulił?
Kurwa stary, nie pytaj, nie? Jest problem jest.
To, to mówisz, że w przeciwieństwie do Martyny możesz pojeździć, tak?
Muszę co... <laughs> No mogę, mogę, mogę. Eee, a pytanie jeszcze, nie wiem czy mówi, ty tam, a gadałeś to na live'ie, to w końcu chcesz to kuć, czy zostawiamy tak na razie jak jest?
Ta, ta, kuj, kuj, kuj.
Dobra, no dobra, no to tyle chciałem wiedzieć. No. To w takim razie rozbieram go do Velasa.
Dobra.
Dobra, no to tyle. Jak coś to nie ja, nie?
To elo.
Jakbyś takie rzeczy ogólnie oglądał, to, to nie dzwoń, bo to kurde, jeszcze parę takich jest materiałów pobranych z internetu, nie? One będą tam pomiędzy filmikami, ale to na pewno nie, nie byłem ja. Jak coś.
Nie zarżnij tego auta, elo.
Nie, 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 nara.
Kucizna i turbo i pięćset koni. Ma być siedemset.
Nie, nie zarys. Gdzie masz zarys? Nie, pękła ta.
A, pękła. A,
Nie.
A pękła.
Raczej? Tu
Tu przyjechałem w krawężnik.
Tak.
A no.
Zobacz, przez krat. Jakby był ten krawężnik wyższy, to byśmy mieli problem. Jedziemy, zobacz, jak ładnie samochód wygląda. Pokaż im.
Ja już widzę, jak on kurwa zaraz w drzewko przypierdoli, nie?
Wariat.
Ale tam będzie ten, tam mają być trzy mapy. Jedna ma być taka trzysta coś, druga mocniejsza i trzecia ma być kurwa na alkohol, nie?
Jedziemy na ten zakręt, możesz tam iść, ja sobie tutaj.
Tam mam się ustawić?
Tak.
O ja pierdolę. Co za beztalencie, kurwa.
Tak.
Kurwa, przecież on mi sprzęgło, kurwa. Będę, kurwa, musiał dwa sprzęgła tygodniowo kupować. O. Nie najgorzej.
O, pięknie, to było super.
Nie najgorzej.
Co, dobrze było?
Ładnie, ładnie.
Pięknie było, to akurat ci się udało, to akurat jest pięknie.
Jak się jeździ, kur...
No dawaj jeszcze raz taki, powtórz drugi, drugą taką. Boi, bo drzewo.
Ta, w drzewko się boi przypierdolić.
Dobrze.
Gorzej, gorzej.
Ciepło? Było ciepło?
Nie, nie, nie!
To jest, że masz przestrzeń.
Wiedziałem, że tu rowu nie ma. <laughs> Dopiero zahamowałem przy, zwolniłem, przy, bo mówię tu je, kurwa, nie będę rozdalał drzewek, nie?
Patrzyłem tylko z drugiej strony, drzewo się boi, tego drzewa widzę.
Ale tragedia.
Za każdym razem trochę bardziej wyjeżdżam, ale co tam, się nie boję, bo jest dobry teren, tak szczerze. Idzie zajebiście i tyle. Sprawdźmy, czy z wami jest ciężej.
I chuja.
Bardziej dupę wypychania. Bardziej dupę wypchnęło. Ale ładny jest ten zakręt. Najlepszy chyba, nie?
Najlepszy z tego wszystkiego.
Najlepszy z tych okolicznych wiosek.
No i to w lecie.
No taki bezpieczny w sumie. No jest taki kurwa nie ma rowu.
No, ale teraz trochę już odważniejszy trochę się zrobiłeś.
Już wiem mniej więcej, jak ten samochód się zachowuje.
Weź tą byku zapnij tę szybę, bo piździ.
O kurwa.
siedem i pół to nie jest kurwa do przodu, tylko na minusie.
A mówił, że nie w goździe.
Pewnego dnia sprzątałem w domu, rozmyślając nad tym, czy zakupić nowy samochód. Nie byłem pewny w ogóle co do jego sprawności i nie wiedziałem, czy dobrze wydam swoje pieniądze.
No. Tylko swoje zamieniamy na moje, kurwa, i już jest okej, nie?
W pewnym momencie, gdy myłem kary, usłyszałem głos.
Nie kupuj tego samochodu. Nie kupuj.
Co?
No mówię ci.
To chyba była Matka Boska Wertykalowska, widzowie.
Nie kupuj tego samochodu, bo to jest zły wybór, był bity i przede wszystkim jest cofany.
No dobra. Dzięki temu, że stał się cud, nie kupiłem auta, które było totalnym szrotem. A ty nie czekaj na cud, wejdź na Car Vertical i sprawdź swój samochód przed zakupem. I nie wydawać pieniędzy na naprawy. Przede wszystkim możesz sprawdzić sobie przebieg, czy był bity, jeżeli był bity, to w jaki sposób. I też nowa funkcja jest w Car Verticalu, możecie sobie przed zakupem danego modelu auta. Mi to może by pomogło wtedy, jak kupiłem E cztery sześć dwa zero, a miało być dwa i pół. Dobra, nieważne. Pamiętajcie, że z kodem Jasiu macie minus dziesięć procent na Car Vertical. Wejdź już teraz, dzięki temu ja się mogę rozwijać, a Car Vertical jest sponsorem tego odcinka, za co im serdecznie dziękujemy. Jeśli się zastanawiasz, ile punktów można wyrwać podczas takiej akcji z pasażerem obok, no to można w sumie łącznie zebrać aż dwadzieścia sześć punktów, co się równa z tym, że nie masz prawka. Taka rada od naszego driftera, jeżeli coś takiego robicie, no to lepiej bez pasażera, bo za to są
A czemu ta policja ma rozjebany zderzak? Czy to, czy to jest jakaś iluzja optyczna? Nie no, rozje- rozpierdolony zderzak mają.
od naszego driftera, jeżeli coś takiego robicie, no to lepiej bez pasażera, bo za to są, no skala jest dość duża, ale no, no życie to życie, a że to się nie dzieje naprawdę, tylko przez sztuczną inteligencję, to tylko tak informacyjnie.
Wymieniamy te poduchy, tą poduchę, e, tą poduchę i tą, i tą, i oczywiście tutaj wszystkie te od dyfra, no ale trzeba zmienić, rozłożyć najpierw, e, wydech zdjąć, więc trzeba odkręcić to i dalej wszystko po kolei, potem go zdjąć. Tu mamy śruby, które muszę ja odkręcić, bo nie zdejmę z tej poduchy, więc w całości tu odkręcam i sobie już rozkręciłem. Tutaj ten o-ring też rozkręciłem, ale z tej strony jest wtnięty, więc zostaje. Pewnie w całości zejdzie.
To ile on tych punktów dostał?
Co tu jest? No i tu jest kat chyba. Pewnie tam nie ma nic puste w środku, ale załóżmy, że jest. Wyrzucili.
Za pasażera można mieć sprawę za narażanie go na utratę zdrowia bądź życia? A jak powiesz, że kurwa jest ślisko i walczyłeś kurwa z nadsterownością samochodu, to co?
Czy prowadziłem ten samochód? No, z dwieście metrów.
Mieliśmy tutaj wydech.
Już się.
Najlepsze jest to, że w środku jest jeszcze kat.
Kat. I, i chyba będzie oryginał.
Polacy chyba tu nie byli. No na stówę to jest oryginał, bo tam masz bicia z boku, widzisz? B M-owskie.
Yy, wycięcia nie ma spawów nowych.
No tam jest. No nie, nie ma. Trzeba by go rozebrać i, i tyle. Wkręcamy tu tą tulejkę do mostu. Z poli coś tam. Nie wiem, jak to się nazywa. Musimy ją dokręcić, żeby... Pokaż, tutaj z tej strony jest. Więc jeżeli wiecie, jak to powinno być zamontowane, czy to od strony tej ten metal, czy od strony dyfra. Dyfra, to możecie napisać. I robię to w ten sposób, że na chama. Tutaj źle to wymierzyli, ta firma, ale teraz to już muszę to jakoś włożyć, nie? Bez młota to nie robota.
Ja pierdolę.
Nie mam siły.
O ja pierdolę, kurwa, jakie chałupnictwo się tu dzieje.
Momencik. Ja to szło. Z jednej strony weszło. Ładnie. Z drugiej.
Ja pierdolę, kurwa, nie mogę na to patrzeć. Ja wam powiem tak. Ja nie wiem, kurwa, co on robi. Nie mam najmniejszego, kurwa, pojęcia, nawet, kurwa, co on kręci w tym momencie. Kurwa, nie mam pojęcia. Ale wiem, kurwa, że, że najprawdopodobniej tak się tego nie robi.
Nie. Ale sądzę, że to wypchnie tą gumę. Powinno być już lepiej.
Się na mnie patrzą jak na idiotę. Do siódmej rano jeździ dla mnie chłop. Wie. Ruch się robi. Halo. Tak to jest. Się uwaga.
Ruch się robi i chuj.
Uwaga, panowie. To nie jest tak, jak myślicie w ogóle.
Czemu za każdym razem w lewo, kurwa, skręca? W prawo nie potrafisz, Jasiu?
<laughs> Eee, gruzowi trzeba dać wciry czasem, żeby zrozumiał, po co żyje. Tak właśnie robimy.
Nic nie jedzie. Wszystko się zgadza.
Nawet nie najgorzej to kurwa idzie na automacie. Czy jeździ koło domu? Chyba tak, bo widziałem już tego wana ze dwa razy.
Dobrze chodzi ten samochód, a poza tym jest ku... Nie, to jak ma dobrze nie chodzić.
Każdy tak ma, że w lewo mu lepiej idzie.
Teraz to trochę ćwiczyć! Ja! Oczywiście na śniegu sto razy prościej.
Ja pierdolę, co, co to kurwa jest?
Jadę tylko na asfalt. I kurwa taka dupa, że mam za dużo trakcji. Latanie w dzień jest lepsze, bo nie ma psów. To nie trzeba się martwić, że ktoś was hapsnie. Oj, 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 oj.
Ja pierdolę, kurwa, człowieku!
Że nie Brakuje skrętu, jakby był skręt już założony, to by było picobello.
<laughs> O.
By to wyszło. Tylko mówię, nie na tych oponach i nie w taką pogodę. Znaczy w taką pogodę to jeszcze, ale jak będzie na plusie, to one za dobrze trzymają. I to jest największy problem tych opon. No spokojnie. Trzymają się. Jak ja się dla was poświęcam, żeby robić takie rzeczy.
A czemu ona tak ogólnie prowadzi ten samochód jedną ręką?
A i szpery nie ma, nie? To też jest kolejny minus. Jak będzie szpera, to to będzie chodzić jak złe. Póki co to złapię gdzieś na jedno koło. Trochę. Ogólnie się przyzwyczaiłem do tego samochodu. Już trochę nim pojeździłem, żeby zobaczyć, co z nim jest, co trzeba tak bardziej naprawić. Ale się okazuje, że wszystko jest w miarę git.
Kto to prowadzi?
Wiecie, o co chodzi?
Tomek.
Byłem ostatnio na rondzie, jak widzieliście na początku filmu. Powiem tak, nie było źle, ale to nie jest jeszcze to, co powinno być. A, i miałem przypał. Eee. Uuu. Ohoho. Miałem przypał ostatnio. Nic nie jedzie. Ładnie po samych, po samych jajach tam weszło.
A wiecie co?
Od tyłu.
Powkurwiam trochę Jasia. Zadzwonię do Martyny, powiem, że sprawa jest w prokuraturze.
No dobra, pewnie odzwoni.
Jest bardzo ładnie. Leciutko. Drifterzy, kurwa, drifterzy! Co żeście narobili, drifterzy? Szumią łożyska, jak się trochę polatało. Się brakuje skrętu tu. No brakuje tego.
<laughs> Skrętu brakuje, by the way.
Ja bym to wyciągnął na luzie, tylko jest problem ze skrętem. W pewnym momencie mi brakuje, żeby ją ładnie wyciągnąć. Tak samo było na rondzie ostatnio.
Ja myślę, że ogólnie, że ogólnie pomysł Jasia na, mm, na kręcenie tych boków polega na tym, że skręca kierownicę w jedną stronę, wpierdala tonę gazu, kurwa, i niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Czasami go obróci, kurwa, czasami się tylko obróci. Yy, i tyle, nie?
Kolejny setup będzie trochę inny, będzie już hydro i tak dalej, powinno być trochę prościej i przede wszystkim będą te skręty zajebane. Zapraszam na siedem more siedem oczywiście, z kodem GRUNT. Minus dziesięć procent. Au! Korzystajcie póki jest, bo potem już nie będzie i co. Pozdrawiam wszystkich ze słonecznego Radomia. Ja Drifter. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, łapkę i lajka oczywiście, to pojedziemy może gdzieś. Dużo zdrówka dla was. Widzimy się w kolejnym odcinku. Miejmy nadzieję, że psy Driftera, czyli mnie nie złapią. Że będę miał prawko. Nara.
W garażu dwie M-ki już w gardle, robi się ciepło, robi się fajnie. Masz marne szanse, gdy idę na parkiet, każda dupeczka się patrzy na mnie. Beluga na stole, beluga na nogach, easy za retail, Michelin na kołach. Garaż tak duży jak twoje mieszkanie, mam rari w planie, wrócę po panie.